Siemaneczko, witam wszystkich w dziewiątej części Let's Play Tomb Raider, jak to woli Tomb Raider. Witam też w odcinku z nową kamerką, dokładnie. Odcinku z nową kamerką. Różnica jak dla mnie jest spora, zwłaszcza jeśli chodzi o synchronizację. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Mi się zajebiście podoba. To tyle jeśli chodzi o takie sprawy techniczne. Lecimy z serią. Ostatnio na pewno zwiedziliśmy naszą pierwszą nie jest grobowiec. Nie jaskinię, tylko grobowiec. I to w zasadzie tyle, co pamiętam, bo niestety to było paręnaście ładnych dni temu, więc za dużo nie pamiętam. Ale jak sobie wczytałem gierkę, a zobaczyłem tą skrzyneczkę. Czy by the way musiałem drugi raz to już przechodzić, ten odcinek do tej liny, jakieś tam 5 minut rozgrywki. A, bo niestety gierka się wysypała i po prostu wiecie, tutaj są takie autosave'y, nie? Nie możemy save'ować w dowolnym miejscu. Więc albo musiałbym to ciąć, albo po prostu przejść to od nowa. Stwierdziłem, że przejdę od nowa ten kawałeczek i wam wszystko elegancko pokażę. Dobra, mamy się udać do Rota, więc lecimy do niego. Jestem ciekaw, co on nam powie. Coś tu jest, mam maksymalne strzały? Maksymalne, no to świetnie. Otwórzmy sobie to. Ej, ostatnio też zdobyliśmy tą linę do łuku, też warto o tym pamiętać. Mam nadzieję, że kamerka mnie nigdzie nie będzie przycinać, ale chyba powinna być dobrze ustawiona. Jeśli tak, to sorki. A mikrofon? Dobra, elegancko. Już się bałem, że mikrofon jest wyciszony. Wow, spokojnie. Dopiero byłby problem. Jest i Rot.
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Rot.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu L-177A.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Rot.
Ach, w ogóle mnie to nie dziwi. Jej decyzja. Dobra. Mamy jeden punkcik i tutaj jest ognisko. Ja bym chętnie to sobie odblokował. Więc zasiądziemy do ogniska, wydamy sobie ten jeden punkcik. Co my go chcemy wydać? Umiejętności. Przetrwanie. Nie, z przetrwaniem nic mnie nie interesuje. Łowy.
Więcej czasu na wycelowanie zabójczego strzału. No i to jest ciekawe. Walka. Pianie wrogów piachem to mnie średnio interesuje. Ja poproszę raczej to. Możesz trzymać napięty łuk dwa razy dłużej? O, powiedzmy, niech będzie. Może bardziej mi się to przyda niż to oślepianie piaskiem. O, gratulacje, odblokowano nowy poziom umiejętności. Lara zacznie wykorzystywać czekan w walce. Naciśnij F, gdy jesteś w pobliżu wroga, by uderzyć czekanem. A oszołomić przeciwnika, jak trafię kilka razy. Wyśmienicie. Dobra. Ile ja mam punktów? Kurwa, nie spojrzałem. Czy mógłbym sobie coś ulepszyć, wiecie? No 438 to nie jest mało. To nie jest mało. Czy ja mogę coś z łuku? Nie. A z pistoletu. A no, są magazynki, przyspieszają przeładowanie. Zwiększa szybkostrzelność. To by mi się przydało. Szybkostrzelność zawsze na propsie. Powiem wam, że ładnie wygląda ten karabin, naprawdę. To chujowo się obraca. Tutaj. Powoli trochę. Dobra, mniejsza z tym, ale ładnie wygląda. Okej, mamy udać się tam do tego drugiego pilota, bo pierwszego niestety zastrzelili. A więc lecimy w takim razie. Tutaj widzę, że już z łuku będziemy korzystać. Proszę bardzo, elegancko. Wskakuj. Już bałem się, że tylko tak skoczyła i się nie złapała. Dobra, puść się.
Pewnie masz rację, ale mamy rozkazy. Zejdę na dół i dołączę do reszty.
Pięknie. Został jeszcze jeden przyjaciel. Że ja cię gnoju słabo widzę. Fafa. Dobra, elegancko. Jest cicho na razie, no to spoko. Zobaczmy, czy z tej strony coś jest.
Jest tam kto?
Nie.
Roth?
Słyszę cię, Reyes. Co się u was dzieje?
Przyszliśmy za grupą mężczyzn do jakiegoś miasta. To jest jakieś szaleństwo, Roth. Co oni tu robią do cholery?
Nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. Są jakieś ślady Sam albo Whitmana?
Jeszcze nie. Lara jest z tobą?
Tak. Zaraz będziemy schodzić z góry, żeby się z wami spotkać.
Dobrze. Spróbujemy podejść trochę bliżej. Trzymaj ten kanał otwarty.
Dobra, przynajmniej mamy kontakt z Reyes. O, jakaś znajdźka? Czy w sensie, wiecie, skarb?
Używana w tradycyjnym japońskim ziołolecznictwie, czyli kanpo. Zdaje się, że ta była przez wiele lat zapieczętowana.
A tutaj można łatwo, łatwo, w przyjemny...
To są zapewne grzyby maitake stosowane do wzmocnienia odporności organizmu, znane też jako tańczące grzyby.
O, czyli jak będziemy w odpowiednim stopniu obracać, dostaniemy odpowiednie informacje, ale to jest z każdym skarbem? Ciekawe. Ale tutaj można dużo łatwiej obracać te przedmioty. Tak na przykład w tym obozie, jak chcemy zobaczyć broń, no to gorzej się to obraca. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Chciałbym się dostać tutaj, tylko pytanie, czy... Nie. Chyba nie, tu potrzebuję zapalanych strzał chyba. Jest coś takiego, coś mi się kojarzy. O, spoko. Ja jeszcze tego niestety nie mam, więc to musimy sobie odpuścić. Czekaj, Kitajcu. No czekaj, no. O, chuj z tobą. Gdzieś tam pobiegłeś, to sobie biegnij. A, czy tutaj coś ciekawego jest, co mnie interesuje? Nie, muszę iść cały czas tędy prosto. Wszystko elegancko się nagrywa, tak. No to lecimy dalej. Podpal to. Elegancko. Dobrze, że już mamy te krzesiwa, to naprawdę ułatwia nam sprawę. Okej. O Jezus, na ten wózek, Laro. Na ten wózek. Pięknie. No trochę mi FPS-y spadły. A to mi się nie podoba. O, ale tu mamy sporo zajęcy. Co z takiego zajączka wylatuje? O, 7, absolutnie się to nie opłaca. Podpalmy sobie tą kapliczkę. O, coś mi to dało? Chyba nie zupełnie. Mogę iść tam na górę, a co jest tutaj? O, nic szczególnego. Ale tutaj mamy do podpalenia. Ja to bardzo chętnie poproszę. To też. Chociaż to mi chyba nic nie daje. Mogę się przedostać tam i iść tam. I to jest w sumie jakaś opcja. Ja tam chcę iść? O nie, weźmy łuk. Nie, łuk, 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 tak, tak. Dobra. Weźmy łuk. Okej. Kurwa, no mi... O! Miałeś się złapać, no.
No to jest, kurwa, przecież klikałem ładnie E. Nie rozumiem, czemu się nie złapałeś. Dobrze, że przynajmniej nie zginęliśmy. Bo akurat w tej serii to ginę naprawdę często. Jeszcze raz. Dobra. Elegancko. Choć tutaj ta góra mnie interesuje. Tam na dół też mogę się dostać, ale na razie sprawdźmy tą górę. Zające, kurki. Super, ale to mnie nie interesuje. Nie ma tu nic ciekawego, serio? Nie, przepraszam, to jest. Chociaż to mi chyba do niczego nie jest potrzebne. Lećmy tu na górę. Tam możemy się dostać i możemy się dostać też tutaj. I co tutaj jest? Max amunicji. A to już coś zebrane przez nas. Aha, to już wcześniej zapaliliśmy, dobra. Tam coś jest. Coś jest tutaj w tej chatce. Skacz tutaj, Laro. Pięknie. Dobra, weźmy tą skrzyneczkę. Ale coś mi tak, mam wrażenie... O, świetnie. Mam wrażenie, że mi laguje coś, naprawdę. Jakiś dzienniczek.
Rozmawiałem z wieśniakami. Surowo zakazano mi opuszczania pałacu, ale to mnie nie powstrzymało. Moje obowiązki tutaj są jasne. Muszę poznać prawdę. Ale opowieści, które odkrywam, są niewiarygodne. Krążą pogłoski o zjednoczeniu królowej ze światem duchowym. Powiadają, że rozkazuje ona słońcu i deszczowi, że jej ziemie są żyzne dlatego, że taka jest jej wola. To oczywisty nonsens, ale co mogło wywołać takie plotki? Czy tak włada ona swoim ludem? Budząc w nim prymitywne przesądy? Kiedy o niej mówią, w ich oczach widzę oddanie, jednak wyczuwam również strach. Jej poddani są traktowani sprawiedliwie, płacą umiarkowane podatki i są chronieni przez jej burzową gwardię. Nic dziwnego, że niektórzy nawet się do niej modlą. Wydaje się, jakby była dla nich nie tylko królową. Szerzenie niezadowolenia wśród jej poddanych może okazać się trudniejsze niż sądziłem.
Coś takiego. Dobra. Okej, tutaj więcej nic nie ma. Chodźmy. O Jezus, chodźmy tutaj. Wejdziesz tu? Dobra, pięknie.
Okej, my musimy się dostać tam. Mam nadzieję, że nie tą drogą. Nie, chyba nie. No, pytanie, czy coś tam na dole jest. Chodźmy sobie tutaj. Dobra, elegancko złapała się liny, Boże, jaka wysportowana. Nie, no bez kitu. To może ja na razie tam nie chcę schodzić na dół, tak szczerze mówiąc. Ale chciałbym... Bo już wiem, jak to zrobić. Odpalmy to. Aha. Weźmy łuk. Dobra. Przyciągnij to. Czy muszę centralnie na wprost stanąć? Chodź, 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 chodź. Dobra, pięknie. Skrzyneczka. Chodź tutaj, skrzyneczko. Oj, tam Lara, nie przesadzaj, nic ci się nie stało. No i 30 surowców na propsie. Dobra, chodźmy teraz na górę, bo mamy iść na górę, tam w kierunku tej racy. A resztę zeksplorujemy kiedy indziej.
Jest i flara.
No jest, jest, jest i flara. No mam wrażenie, że mi gierka trochę dzisiaj laguje. Chociaż teraz patrzę na OBS-a, to jest te 50 FPS-ów. Od dłuższego czasu. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, wyczuwam, że tu zaraz będą jacyś przeciwnicy. No. Pięknie.
Chodź. Musimy wracać.
Kurwa. Pięknie. Dobra, elegancko. Powiedzmy, że to się udało nawet bardzo dobrze. Pozbieraj lucik z tych frajerów. Zapalmy tu kapliczkę. Nie, jednak kurwa spadło mi do 40 teraz. Są te lagi. Nie wiem za bardzo, czym to jest teraz spowodowane, bo nic nie grzebałem przy opcjach. Wydawało mi się, że ostatnio dobrze się nagrywało. Żeby to było spowodowane kamerką? Nie, no nie sądzę. Chociaż no ta kamerka na pewno ma większe obciążenie na procesor, ale to bez przesady. Mam naprawdę bardzo dobry procek, więc dziwna sprawa. Łuk, łuk, kochanie. Dokładnie. I skitraj się na to. No skitraj się. Pięknie. I lecimy tam na górę. Powinniśmy tam dojść w dzisiejszym odcinku jeszcze do tej flary. Do tej flary, do tej lary. Grobowiec w pobliżu.
Okej, ja tam preferuję grobowiec w pierwszej kolejności. Zawsze ciekawa opcja. Dobra, na razie musisz sobie potruchtać, rozumiem. Ciekawe, czy w grobowcu są przeciwnicy. Tego nie pamiętam, tak szczerze mówiąc. Wiem, że w każdym grobowcu jest jakaś taka zagadka. Zazwyczaj to są proste zagadki. Ale przeciwników, tak szczerze mówiąc, nie pamiętam. Możemy tu spotkać, czy też nie. Że jakaś skrzyneczka, świetnie. Dobra, Lara znowu musiała zwolnić. Tam jakieś światło. Ciekawe, kto to zapala. Cały czas się świeci, to jest niemożliwe. Sala przejściowa, dobra. Chodźmy tutaj na górę. O, wskakuj tam. Mogę to rozwalić? Chyba tego nie mogę. Jest ognisko. Czy w sumie łuk refleksyjny, modyfikowana broń, prowizoryczny łuk. Ukończono. Okej. Sprzęt, łuk. Ile to spust z kółka na kluczyk. Na klucze. Prowizoryczny spust zrobiony z kółka na klucze daje jeszcze większą szybkostrzelność. Pewnie, że to wezmę. Szybkostrzelność w łuku, czemu by nie? Stać mnie akurat na to. Dobra. A zajmijmy się grobowcem. Trochę tu pizga. Uuu.
O, to była kiedyś część Yamatai.
Lara tutaj fajnie reaguje na ten wiaterek, ale dobra, co ja mam tu zrobić? Tutaj coś mam, tam coś mam. Mogę tym kręcić. O. Chyba najpierw musimy to zakręcić, prawda? Chodźmy, to zasuwa pewnie te rolety, coś takiego. Ale rolety, prawda? Dobra. Okej. A może ja po prostu mam się nie śpieszyć z podnoszeniem też tego? Bo ten mechanizm też ma ograniczoną liczbę, czas na tym podniesieniu, więc poczekajmy tak.
Lecimy teraz. Dokładnie. No. Dobra. Elegancko jesteśmy, Boże. Chodziło, żeby z tym podnoszeniem się tak nie śpieszyć. Dlatego to pieprzyłem tyle razy. Ale spokojnie, ja to wszystko powycinam. No. Dawaj, Laro. Come on, śmiało, śmiało. No, tylko teraz nie spadnie mi w dół, bo bym się chyba załamał psychicznie.
Piękne.
Okej.
Czy to była część większego kompleksu ruin?
Nie wiem, ale tutaj chyba nic oprócz tego kuferka nie ma, prawda? Po środku. Dobra, bierzemy ten skarb. Chodźmy stąd. Uuu, co takiego? Aha, i do kieszeni i tyle. 250, dobra. Okej, jeden punkt umiejętności, świetnie. Broń krótka też świetnie. Ale spokojnie. Spokojnie, ja to wszystko zmontuję, nie będziecie oglądać mnie przez 15 minut męczącego się z tym czymś. To wszystko zmontuję, więc nie musicie się o to martwić. Rozdajmy sobie punkt jeszcze, zanim zakończymy odcinek. Walka, co tutaj jest? A, za pomocą zabójczy cios czekanem. Nie, myślę, że zabójczy cios czekanem. Tak, ogłuszenie wroga i wtedy go od razu dobijemy. To może się nam przydać wreszcie, żeby wykańczać tych wrogów. Dobra, by the way, ile mamy surowców? 400. Z łuku coś jest? Nie. Z karabinku? W karabinku to mnie nie interesuje. A krótka broń. Dawanie bardziej precyzyjnych strzałów. Czy ja chcę inwestować w tą krótką broń aż tak? Na razie może nie. A czekan? Czekan bym sobie zainwestował. Nie, czekan na razie odpada. Dobra, no to na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. Będzie mi miło, jeśli również zalajkujecie fanpage'a. Więc trzymajcie się, cześć!